Partnerem tego odcinka jest Ascoin, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na www.ascoin.pl lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. Ascoin. Twoje złoto, nasza pasja. Cały 2024 rok oraz początek 2025 roku upłynął pod znakiem złota. To właśnie ten metal przyciągał uwagę największych inwestorów, banków centralnych i instytucji finansowych na całym świecie. W obliczu rosnącej niepewności, napięć geopolitycznych i globalnej inflacji, złoto bije kolejne rekordy, przebijając psychologiczną barierę 3000 dolarów za uncję trojańską. W tym samym czasie srebro, mimo swoich mocnych fundamentów, pozostało w cieniu. Niedocenione, często pomijane przez media głównego nurtu i zepchnięte na drugi plan. To właśnie dlatego wielu inwestorów zaczyna dziś patrzeć w jego kierunku z nowym zainteresowaniem. Bo historia pokazuje, że gdy wszyscy patrzą na złoto, to srebro robi największy ruch. Czy to możliwe, że to właśnie srebro okaże się czarnym koniem 2025 roku? Sprawdźmy to. Od starożytnego Rzymu aż po XIX wiek srebro odgrywało kluczową rolę jako główny środek płatniczy w większości znanych cywilizacji. W wielu epokach było traktowane na równi, a czasem nawet wyżej niż złoto. W czasach Cesarstwa Rzymskiego stosunek złota do srebra oscylował wokół 1 do 12, w średniowieczu oraz w czasie funkcjonowania Łacińskiej Unii Monetarnej, czyli porozumienia zawartego w XIX wieku pomiędzy Francją, Belgią, Włochami i Szwajcarią, relacja ta utrzymywała się w granicach 1 do 15, 1 do 16. Dopiero odejście od parytetu metali szlachetnych i wkroczenie w epokę pieniądza fiducjarnego sprawiło, że srebro zostało zepchnięte z pozycji waluty do roli zwykłego surowca. Ale jego znaczenie wcale nie zniknęło. Najlepszym dowodem są monety wybite jeszcze w XX wieku, które oficjalnie funkcjonowały jako środek płatniczy. Mowa tu m.in. o brytyjskich suwerenach, francuskich frankach, szwajcarskich monetach czy tak mocno cenionych amerykańskich srebrnych dolarach. To nie były tylko kawałki metalu, to były realne waluty, którymi można było zapłacić za chleb, dom czy nawet bilet kolejowy. Srebro to nie tylko klasyczny kruszec inwestycyjny, to przede wszystkim jeden z najbardziej wszechstronnych metali na świecie, o ponad 10 tysiącach różnych zastosowaniach przemysłowych. Jego wyjątkowe właściwości przewodzenia prądu, odporność na korozję oraz zdolności odbijania światła sprawiają, że jest praktycznie niezastąpiony w nowoczesnej technologii. Największym pojedynczym konsumentem srebra jest obecnie branża odnawialnych źródeł energii, a konkretnie przemysł fotowoltaiczny. Każdy panel słoneczny, niezależnie od marki czy producenta, zawiera srebro. Im więcej energii ze słońca chcemy pozyskać, tym większy popyt na ten metal.
Kolejnym ogromnym sektorem jest motoryzacja, szczególnie samochody elektryczne i hybrydowe. Nowoczesne pojazdy są naszpikowane elektroniką, a srebro znajduje się w ich układach sterowania, czujnikach, systemach bezpieczeństwa, a nawet w bateriach. W miarę jak świat przechodzi na elektromobilność, zapotrzebowanie na srebro w tym sektorze będzie tylko rosło. Równie istotna jest elektronika użytkowa. Praktycznie każdy smartfon, laptop, tablet czy telewizor zawiera w sobie niewielkie ilości srebra, ale biorąc pod uwagę miliardy urządzeń produkowanych rocznie, daje to potężne zużycie globalne. Srebro znajduje się również w kablach, przełącznikach, układach scalonych. To metal, bez którego współczesny świat technologii po prostu nie istnieje. Warto wspomnieć także o medycynie. Srebro od wieków znane jest z właściwości antybakteryjnych. Wykorzystuje się je m.in. w opatrunkach chirurgicznych, sprzęcie medycznym, implantach czy preparatach antyseptycznych. Co ciekawe, niektóre szczepionki i leki przeciwwirusowe również wykorzystują srebro jako składnik pomocniczy. Na koniec bardzo istotne jest jubilerstwo. To właśnie tutaj większość ludzi kojarzy srebro jako materiał do produkcji biżuterii. Choć stanowi on dzisiaj zaledwie około 10% globalnego zapotrzebowania na ten metal, nadal odgrywa istotną rolę, szczególnie w krajach azjatyckich, gdzie srebrna biżuteria cieszy się dużą popularnością. Od kilku lat rynek srebra balansuje na granicy strukturalnego niedoboru. Popyt systematycznie przewyższa podaż, a luka pomiędzy tymi wartościami stale się powiększa. W samym tylko 2023 roku deficyt wyniósł ponad 140 milionów uncji trojańskich, co czyni ten rok jeden z najbardziej niedoborowych w nowożytnej historii rynku srebra. Co istotne, srebro nie jest wydobywane jako metal główny. Tylko około 25 do 30% rocznej produkcji pochodzi z kopalni stricte srebra. Reszta to tak zwana produkcja uboczna, wydobywane przy okazji eksploracji rudy miedzi, cynku, ołowiu czy złota. To oznacza, że nawet gwałtowny wzrost cen srebra nie powoduje automatycznego zwiększenia jego wydobycia, ponieważ to nie srebro determinuje rentowność tych kopalni. W praktyce nawet jeśli srebro kosztowałoby $50 za uncję trojańską, większość kopalni nadal nie miałoby technicznej możliwości zwiększenia podaży, ponieważ nie kontrolują wydobycia srebra jako metalu głównego. Ta struktura podaży sprawia, że rynek srebra jest wyjątkowo wrażliwy na skoki popytu, a takie skoki w ostatnich latach widzimy coraz częściej. Jednocześnie rośnie zainteresowanie inwestorów indywidualnych i instytucjonalnych, którzy dostrzegają potencjał tego niedowartościowanego metalu. Monety i sztabki znikają z półek dealerów szybciej niż kiedykolwiek, a fundusze ETF oraz prywatne sejfy na całym świecie są systematycznie zapełniane fizycznym srebrem. Trzeba też zaznaczyć jeszcze jedną ważną kwestię, a mianowicie recykling srebra. W teorii mógłby on uzupełnić deficyt, ale w praktyce działa na bardzo niskim poziomie. Powód? Cena srebra wciąż jest zbyt niska, by opłacało się go odzyskiwać na masową skalę, zwłaszcza z elektroniki czy innych produktów przemysłowych, gdzie metal ten występuje w minimalnych ilościach i trudnych do odzyskania formatach. Dopiero cena na poziomie $80 za uncję trojańską mogłaby uruchomić recykling na większą skalę, ale do tego poziomu jest jeszcze daleko.
W efekcie mamy do czynienia z sytuacją, w której popyt rośnie, podaż nie nadąża, a możliwości zwiększenia dostępności są bardzo ograniczone. I to właśnie dlatego srebro zyskuje opinię metalu deficytowego i to nie chwilowo, ale strukturalnie. Rynek srebra to jeden z najbardziej podatnych na gwałtowne ruchy cenowe wśród wszystkich rynków surowcowych. Jest mały, płytki i niezwykle wrażliwy na przepływ kapitału. Wystarczy większy napływ pieniędzy, czy to od inwestorów instytucjonalnych, czy funduszy ETF, aby wywołać reakcję przypominającą lawinę. Najlepszym historycznym przykładem tej dynamiki są bracia Nelson i William Hunt, którzy w latach 70. XX wieku postanowili zainwestować w fizyczne srebro. Przez kilka lat skupowali srebro na niespotykaną wcześniej skalę. Szacuje się, że posiadali nawet 1/3 całego dostępnego srebra na rynku inwestycyjnym. Jaki był efekt? Cena srebra wzrosła z około 1,5 dolara do niemal 50 dolarów za uncję trojańską, co oznaczało wzrost o ponad 3000% zaledwie kilka lat. Choć ich historia zakończyła się dramatycznie, ponieważ władze USA zmieniły zasady gry, co doprowadziło do tzw. Silver Thursday i bankructwa braci, to pokazuje, jak bardzo ten rynek może być podatny na działanie dużych graczy. Czy współcześnie jest odpowiednik braci Hunt? Tak, są to fundusze ETF, fundusze hedgingowe i miliarderzy, którzy mogą jednym ruchem wywołać paraboliczne wzrosty. Co ciekawe, dziś sytuacja wygląda jeszcze bardziej niepokojąco, ale z innego powodu. Rynek srebra jest niesamowicie rozwodniony przez instrumenty papierowe, kontrakty terminowe, opcje i ETF-y oparte na srebrze. Według szacunków na jedną fizyczną uncję srebra przypada obecnie od 200 do nawet 300 uncji papierowego srebra, czyli kontraktów, które nie mają realnego pokrycia w fizycznym metalu. Innymi słowy, na każdą uncję, która realnie istnieje w skarbcu, handluje się dziesiątki, jak i nie setki uncji obietnic, że kiedyś zostanie dostarczona. To przypomina sytuację, w której masz 10 krzeseł, a 300 osób z biletami wchodzi na salę, licząc, że któreś krzesło się dla nich znajdzie. Wystarczy więc, że niewielka część inwestorów zacznie żądać fizycznej dostawy zamiast rozliczenia w dolarach, a system papierowego srebra może posypać się jak domek z kart. To z kolei może wywołać szturm na srebro fizyczne i błyskawiczne wzrosty cen, znacznie przekraczając poziomy z przeszłości. Dlatego właśnie wielu ekspertów twierdzi, że kolejna eksplozja cenowa srebra jest nie kwestią czy, ale kiedy. Gold-to-Silver Ratio, czyli stosunek ceny złota do srebra, to jeden z kluczowych wskaźników, który pozwala ocenić, kiedy srebro jest relatywnie tanie względem złota. Historycznie przez wiele stuleci stosunek ten oscylował wokół 1 do 12, a 1 do 16, szczególnie w czasach, gdy oba metale pełniły funkcję pieniądza.
Po odejściu USA od standardu złota w 1971 roku i przejściu na pieniądz fiducjarny, wskaźnik Gold-Silver Ratio zaczął silnie się wahać, osiągając wartość nawet powyżej 100, jak miało to miejsce w czasach pandemii w 2020 roku. Obecnie Gold-Silver Ratio wynosi ponad 90, co oznacza, że za jedną uncję złota możemy kupić aż 90 uncji srebra. To poziom, który historycznie występował tylko w momentach skrajnego niedowartościowania srebra. W przeszłości, gdy dochodziło do spadków Gold-Silver Ratio, np. w 2011 roku, gdy wskaźnik zszedł w okolice 1 do 30, srebro rosło znacznie szybciej niż złoto. W ciągu kilkunastu miesięcy jego cena wystrzeliła ponad 400%, podczas gdy złoto rosło tylko około 80 do 100%. W obecnych warunkach przy rosnącym ryzyku recesji, geopolitycznych napięciach i niepewności monetarnej, spadek Gold-Silver Ratio może być nie tylko możliwy, ale wręcz nieunikniony. A to może oznaczać powtórkę z dynamicznych rajdów cenowych srebra, jakie już wielokrotnie obserwowaliśmy w historii. Podsumowując, czy srebro będzie czarnym koniem 2025 roku? Zdecydowanie wiele na to wskazuje. Srebro ma bogatą historię jako pieniądz, a jednocześnie przed sobą ogromną przyszłość jako kluczowy metal przemysłowy, wykorzystywany w fotowoltaice, elektronice, motoryzacji czy medycynie. Co więcej, coraz większy deficyt podaży, brak możliwości szybkiego zwiększenia wydobycia i niski poziom recyklingu tylko wzmacniają jego długoterminowy potencjał. To bardzo mały rynek rozcieńczony przez papierowe instrumenty, gdzie wystarczy impuls, większy napływ kapitału, kryzys lub wzrost inflacji, by ceny zaczęły gwałtownie rosnąć. Historia braci Hunt pokazuje, że srebro ma potencjał eksplozji cenowej jak żaden inny metal. A przy obecnym Gold-to-Silver Ratio przekraczającym 90, srebro wygląda dzisiaj na jedno z najbardziej niedowartościowanych aktywów na rynku. Wszystko wskazuje na to, że rok 2025 może być dla srebra przełomowy i kto wie, być może to właśnie ono okaże się czarnym koniem nadchodzących miesięcy. Moi drodzy, dzisiaj jest 31 marca 2025 roku. Cena złota papierowego na dzień dzisiejszy to 3122 dolary. Cena srebra papierowego to 34 dolary za uncję trojańską. Gold-Silver Ratio jest to 91 do 1. Natomiast metale fizyczne, najtańsza złota moneta na dzień dzisiejszy kosztuje 3275 dolarów, a najtańsza srebrna moneta bulionowa kosztuje 38 dolarów za uncję trojańską. Gold-Silver Ratio fizycznych metali jest to 86 do 1. Tak więc mamy bardzo mocny i dynamiczny wzrost na złocie, dlatego uważam, że srebro jest w dalszym ciągu niedowartościowane przy tak niskim gold-silver ratio. Oczywiście nie są to żadne porady inwestycyjne, nie są to żadne rekomendacje zakupowe. Każdy zrobi ze swoimi pieniędzmi tak jak chce. Natomiast tak jak mówiłem w filmie, historycznie wygląda to naprawdę bardzo ciekawie i myślę, że srebro może być czarnym koniem 2025 roku.
Dlatego moja strategia zakłada cały czas akumulację srebra. Nie patrzę na ceny, nie patrzę, czy będzie to 30 dolarów, czy będzie to 40 dolarów. Mnie, moi drodzy, interesuje tylko Gold-Silver Ratio, czyli stosunek złota do srebra. Jeśli mamy 90, 80 czy też poniżej 80, to w dalszym ciągu będę dokupować systematycznie srebro do swojego stosu inwestycyjnego. I na koniec standardowo chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za subskrybowanie mojego kanału. Pamiętajcie, jeśli widzicie wartość w tego typu materiałach, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, abyście nie przegapiali nowych materiałów na tym kanale. A na tą chwilę dziękuję Wam wszystkim serdecznie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! Partnerem tego odcinka jest Ascoin, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na www.ascoin.pl lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. Ascoin, Twoje złoto, nasza pasja.